Cześć! Nazywam się Mariusz Kędziora i witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku naszego kursu Edukacja zdalna z Microsoft Teams. Wszystkie szczegóły całego kursu jak zawsze znajdziesz na ewangelista.it/teams. A teraz zapraszam Cię już do kolejnego odcinka.
W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób możesz korzystać z aplikacji OneNote, ponieważ istnieje wiele sposobów, w jakich można z niej skorzystać. To, co widzisz teraz na ekranie, to jest to, w jaki sposób można korzystać z samych Microsoft Teams. Natomiast, żeby zobaczyć dokładniej, z czego możesz korzystać w kontekście OneNote, trzeba odwiedzić stronę onenote.com/download. Link będzie oczywiście też w opisie filmu. Kliknijmy sobie na ten link. Otworzy nam się w przeglądarce strona, na której możemy pobrać właśnie notes OneNote. Możecie zobaczyć, że istnieje kilka wersji, w jakich możecie je pobrać. Po pierwsze, istnieje OneNote w wersji 2016. Jest to jedna z aplikacji pakietu Office, takiego, który możecie kupić, pobrać, zainstalować u siebie na komputerze i jest to aplikacja jako element pakietu Office. Pierwsza opcja. Drugą opcją jest aplikacja w sklepie Windows. Jeśli macie system Windows 10, to możecie pobrać ze sklepu Windows aplikację, która również jest taką aplikacją ze sklepu Windows. Jest ona oczywiście bezpłatna, tak zresztą jak i wszystkie inne wersje aplikacji OneNote, wszystkie one są wersjami bezpłatnymi. Możecie również pobrać wersję na urządzenia mobilne, to znaczy na Windows Phone, na iPhone'a i na Androida. Kolejną sprawą jest również klient na systemie Mac oraz, co ważne, OneNote może być również obsługiwany bezpośrednio w przeglądarce. No dobrze, skoro wiecie, że istnieje taki wybór, to możecie się zastanawiać, z czego w takim razie skorzystać. Ja bardzo, najbardziej sugeruję skorzystanie w wersji OneNote'a dla sklepu Windows. Zobaczcie, ja mam u siebie w ogóle dwie wersje tej przeglądarki. Jedną to jest właśnie ta wersja OneNote for Windows 10. Ona mniej więcej tak wygląda. Ja mam w tej chwili ustawiony czarną wersję tego OneNote'a, może być również jasna. Natomiast jego funkcją charakterystyczną i wyglądem charakterystycznym jest to, że ma uproszczone menu w stosunku do klasycznych aplikacji Windows. Jeśli zobaczylibyście sobie OneNote'a w wersji 2016, on wygląda trochę inaczej. Będziemy jeszcze oglądać szczegóły tego wszystkiego, natomiast ja, jeśli miałbym polecać, to polecałbym Wam tą aplikację dla sklepu Windows, ponieważ ta aplikacja jest najbardziej rozwijaną wersją z tych wszystkich, które są dostępne. Natomiast ta aplikacja z pakietu Office, mimo że obecnie jest jakby bezpłatna, natomiast docelowo ona nie będzie już rozwijana. W związku z tym ta moja sugestia, ta aplikacja w sklepie Windows, chyba że korzystacie z urządzeń mobilnych, to oczywiście jak najbardziej z nich też możecie tutaj pobrać sobie odpowiednie aplikacje i będziecie mogli korzystać już z OneNote.
Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Ci się podobał i wykorzystasz wiedzę w nim zdobytą.
Zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału oraz oczywiście do odwiedzenia strony całego kursu ewangelista.it/teams. Do zobaczenia.